Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Klocek TV, w którym zrobię recenzję takiego małego polibaga. Jest to podnośnik remontowy o numerze 30229. Zapraszam. Słuchajcie, mam takiego małego polibaga, skądś go znalazłem, w sumie nawet nie mogę sobie przypomnieć, skąd go mam. Gdzieś kiedyś kupiłem zapewne, albo był w jakiejś gazetce, nie jestem pewien. Ale zanim przejdziemy do budowy tego podnośnika, chciałbym Was prosić, żebyście kliknęli subika pod tym filmem, kto z Was tego jeszcze nie zrobił, żebyście kliknęli również dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami oraz jak Wam się podoba materiał prezentowany na moim kanale, żebyście zostawili jakąś łapkę. Również możecie pisać komentarze, pogadajmy sobie na temat tego zestawu, na temat innych zestawów. A teraz przechodzimy do tego podnośnika. Słuchajcie, podnośnik remontowy, tak to się mniej więcej nazywa po polsku, taki mały polybag. Słuchajcie, Filipek mnie prosił, żeby mógł zbudować ten zestaw, dlatego mu teraz pozwalam. Filipek buduje zestaw. Ja Wam teraz to puszczę w przyspieszonym tempie i na koniec zrobimy króciutką recenzję. Słuchajcie, moi drodzy, jak mogliście zobaczyć, Filipek zbudował fajnie ten zestaw. No ja niestety nie miałem tej przyjemności. Troszeczkę żałuję, szczerze mówiąc, bo widzę, że ten zestawik jest fajny. Mogę Wam powiedzieć, bo w międzyczasie sprawdziłem, że zestaw składa się z 40 klocuchów. Zostają nam dwie zapasówki, takie dwa światełka. No i jest to zestaw z 2014 roku. Szczerze mówiąc, powiem Wam, że nie zdawałem sobie sprawy, że ten zestaw ma aż 6 lat. Myślałem, że to jest coś nowszego. No i zastanawiam się w sumie, skąd ja go mam. Nie mogę sobie za groma przypomnieć. Pokażę Wam jeszcze fajną rzecz. Instrukcja. Też w międzyczasie, jak Filipek składał, ja mu mówiłem, że, bo on tu mówi, że zobaczcie, budowa składa się z 11 kroków. Ja mówię, synku, jak ja byłem w twoim wieku, może troszeczkę starszy, to wtedy wszystkie zestawy i to troszeczkę większe, tak na dobrą sprawę miały takie instrukcje, które składały się tam powiedzmy z 10 bądź kilkunastu kroków. Z tym, że ta różnica była taka, że tutaj mamy na jednym kroku mamy dokładane jeden bądź dwa klocki, tak jak oto w przypadku tego. Natomiast za moich młodzieńczych lat na jednym takim kroku nawet i 5 klocków potrafiło być dokładanych, nie wiem czy nie więcej. Czasami trzeba było się jednak gimnastykować, żeby właśnie wyczytać z tej instrukcji z danego kroku, co tam faktycznie trzeba dołożyć i zdarzało się, że się jakiegoś klocka pominęło. Dlatego te instrukcje są troszeczkę teraz większe, że tak powiem, ale ta instrukcja fajnie właśnie przypomina mi moje młodzieńcze lata. I tu jeszcze chciałem Wam pokazać, jest taki fajny zbiór secików z tamtego okresu, jak mniemam, tak teraz patrzę. I te zestawiki w sumie, o zobaczcie, laweta czy samochód transportowy z dwoma samochodami, to mamy w naszym mieście. Mogę Wam nawet teraz pokazać, bo jesteśmy, jak wiecie, w naszym mieście. To jest ta lawetka tutaj. Natomiast no, tych innych zestawów w zasadzie nie mam. Aczkolwiek jakoś nie bardzo może z tego powodu ubolewam. Tu jest taki zestaw cargo. Ja mam podobny, ale troszeczkę starszy, który też muszę odbudować, trafi do naszego miasta. Tu widzę, że jest zestaw ten bardzo podobny, tu ma skutery. Ja mam taki, no w zasadzie no Filipek ma zestaw bardzo podobny, który ma dwa kłady na pace, to jest coś podobnego. Tu jest jakiś taki pseudo-monster, niekoniecznie mi się podoba. Holownik jest za to fajny. Tu jest taka też, powiedzmy, laweta jednosamochodowa. No i mi się w sumie podoba ten zestawik, taki kamper z kajakiem. Ja go nie mam, ale mam, jak wiecie, mogliście zobaczyć gdzieś tam kiedyś na moim kanale, mam samochód z przyczepą. To jest coś bardzo podobnego i też postaram się odbudować i żeby trafiło do mojego miasta. Teraz, żeby nie przedłużać, wrócimy na szybko do tego zestawiku i zobaczcie, mamy tutaj takiego gostka, który jest wyposażony w klucz, w taki pilot zdalnego sterowania, ze względu na to, że jest to taki pojazd, który jest sterowany tym pilotem. On może tutaj kierować i właśnie on podnosi mu ten kosz do góry.
Może się posuwać, powiedzmy, oj, przepraszam, tu mi się klocuszki zaplątały i może się właśnie poruszać w przód i w tył, tak mniej więcej. To jest coś na wzór pojazdów takich typowo budowlanych. Na budowach, kiedyś pracowałem na budowie, miałem okazję na bardzo podobnym, tylko że z większym koszem pojeździe pracować. Także bardzo fajna rzecz. No tu w zasadzie nie ma co dużo mówić. Ludzik jest fajny. Fajną ma buźkę z takimi okularami, z bródką. Bardzo fajny. I się zastanawiam, czy ten zestaw powinien trafić typowo do miasta, typu, nie wiem, naprawa jakiejś lampy, ale mamy już zestaw, możecie zobaczyć tutaj, który naprawia nam jakąś jedną lampę. Czy ten zestaw powinien trafić na budowę, która jest tam. Natomiast no, na tej budowie nie bardzo jest co naprawiać. Ewentualnie mógłby naprawiać tamten dźwig. Możemy sobie zobaczyć. Postaram się Wam to pokazać. O, ewentualnie mógłby tutaj podjechać ten zestaw i próbować naprawiać na przykład ten dźwig, może coś tu się psuje. Ewentualnie może naprawiać jakiś, spójrzcie tutaj, może naprawiać na przykład szyld w jakimś sklepie, chociażby tym. Ewentualnie, co my tu jeszcze mamy? Może naprawiać antenę tam przy szpitalu. Ja myślę, że na chwilę obecną postawię go w tamtym miejscu. Zobaczcie. O, nie wiem czy widać, ale powinno być widać. Załóżmy, że ten gostek tam naprawia czy zegar, no, czy antenę. Bliżej ma do tego zegara. Niestety ten wysięgnik nie jest na tyle długi, żeby sięgnąć wyżej, ale mimo wszystko myślę, że w tamtym miejscu na chwilę obecną on stanie. Także to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie oczywiście łapeczkę. Kto tego nie zrobił, klika subika pod kanałem, znaczy pod tym filmem. Klika dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowościami. Napiszcie jakiś miły komentarz i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!